Siemanko widzowie, dzisiaj myślę taki odcinek zrobimy bardziej poradnikowy, czyli pokażę wam, co warto, czego nie warto sobie teraz zrobić przed toty, jakieś ustawienia, jakie ja mam, które pomogły mi wbijać więcej winów, czy to w FUT Champions, czy więcej meczy wygrywać w Rivalsach. No bo kontentu za dużo nie ma, musimy go zrobić sami, wpadłem na taki pomysł, więc go zrealizuję. Łapka w górę oczywiście, jeżeli się spodoba, i subskrypcja, żeby być na bieżąco. Pamiętajcie, że każda subskrypcja to więcej paczek na Team of the Year, ale z kontentu, który wyszedł, to wyszedł właśnie ten Radu. Wygląda, no nie najgorzej wygląda, nie? Wszystkie praktycznie karty w SBC wyglądają nie najgorzej, no może poza tym typem. 8-3 skład na tego ziomeczka trzeba przepalić, no nie wiem, no ja bym nim nie grał, nie? Ja bym nim nie grał, ale komuś potrzebny i się przyda, to zapraszam. Jest jeszcze jakieś wyzwanie Centurionów, to sobie zrobię później, ale wyszła ta rozbudowa 82+, no i można sobie porobić na to typu odkładać, ja na pewno trochę tego zrobię, bo wymagania są niezbyt duże. Ale przejdźmy do części poradnikowej, czyli ulepszenie zimowej ligi premium. O tym mówiłem, w sumie to o kilku rzeczach z dzisiejszego odcinka mówiłem tak pokrótce w poprzednim, ale tak sobie to dzisiaj może bardziej opiszemy, bo słuchajcie, to wyzwanie kończy się za dni dokładnie dwa. Wiadomo, tu karty z Ligę potrzebne, tu karty z Libertadores potrzebne, za to w zadaniach mamy naprawdę fajne nagrody, już wam pokazuję. Rozpakowane ulepszenia, też już to wcześniej wiadomo pokazywałem, ale doszedłem do wniosku, że tego Ligi Zimowej ulepszenia zwykłego, nie premium, się za bardzo nie opłaca robić, bo wydamy na to podobne końsy, a za to są, poza tymi paczkami, to tamte paczki są po prostu syfiaste, nie? Także zimowej Ligi Premium warto sobie zrobić i warto to robić już dzisiaj, już teraz, no bo zaraz to SBC kończy i jest prawdopodobne to po prostu, że te karty nagle przed końcem sobie podrożeją i zamiast zrobić takie SBC powiedzmy za 20 kilka tysięcy, będziecie musieli 30 parę zapłacić. Jeszcze tutaj tak dla pokazania, zobaczcie, jakie są za to paczki, no <laughs> takie nie za fajne, a za to paczki już wyglądają w miarę legitnie. Taka, taka, taka i taka. Ja się to dzisiaj postaram wszystko oczywiście ukończyć, żeby to było zrobione i żeby nie wydawać za dużo. Nie mam niby jeszcze kasy, ale te kingi, których kupiłem, odbiły sobie. Ja mówiłem, że nie panikuję, ja tutaj stabilnie, twardo trzymałem, nie wyprzedałem się jak niektórzy po 110 tysięcy z tymi kingami i jednak na tym zarobię. W tym momencie są po 127, 128 tysięcy, więc ten kupiony za 107 naprawdę bardzo dużo da mi zarobić. No i tak swoją drogą, jak ktoś chce do naszej grupy handlowej dla patronów dołączyć, to zapraszam poprzez Patronite'a, można 25 ziko miesięcznie się potrafi nawet w jeden dzień zwrócić. No ale wróćmy do odcinka, bo poza tymi właśnie ulepszeniami zimowej ligi wspomnijmy szybko o Pucharze Tymbarka, który warto zrobić, bo są fajne paczki, jak ktoś nie zaczął, to niech robi, zawsze coś tam mu się odblokuje. Dalej mamy wyzwania ze 100 bramkami, tylko gdzie to było? Tutaj. Stulecie zwycięstw, proszę bardzo, 20 meczy w Squad Battles albo w Rivalsach na poziomie przynajmniej nowicjusz. No i ogólnie to może być trochę ciężko zrobić, zaraz wam pokażę z jakiego powodu. I tutaj mamy to samo, rozegraj 80 meczy albo w Squad Battles, albo w Rivals. Rozegranie meczy będzie bardzo proste, bo nie musimy tak naprawdę grać całego meczu. Tutaj wam pokrótce postaram się to pokazać. Bierzemy sobie jakiś najgorszy skład, bo może akurat przy okazji wygraną nam się uda zrobić. Wiadomo, że Nie chce się nikomu grać tych Squad Battlesów praktycznie, więc odpalamy sobie tego nowicjusza, bo to jest minimalny poziom, jaki jest potrzebny. Jak masz ustawionego amatora albo ten jeszcze niższy poziom, bo to jest trzeci najniższy poziom, to często bot po prostu nawet piłki nam nie zabiera, albo jak zabiera nam piłkę, to stoi w miejscu i się nie rusza. No jak weźmiecie sobie taki na przykład najgorszy skład w Squad Battles i właśnie ten poziom nowicjusz, to też powinno wam się udać zrobić coś takiego, że ładujecie sobie jak najszybciej 5 brameczek. Proszę bardzo, już mamy jedną, ja tutaj nie będę wam całego meczu pokazywał w Squad Battles, to bez przesady, ale załadujecie sobie 5 bramek, odkładacie pada, musicie tylko wrócić, żeby odpaliła się druga połowa, nie kliknąć, żeby drugą połowę odpalić. Tylko że jak wspomniałem, to jest nowicjusz, więc no może nam bot naładować tych bramek i może nam wygranej nie zaliczyć, bo wiadomo, można sobie po prostu na tych Squad Battlesach mecz odpalić i odłożyć pada i wyjść, wtedy dostaniemy te paczki za rozegrane mecze, ale ja bym chciał mieć wszystkie, więc zobaczymy, czy uda się z wygranymi, bo wydaje mi się, że na tym nowicjuszu jak weźmiemy słaby skład, to ten bot nie będzie nam ładował tylu bramek. Ogólnie to nie trzeba 5 bramek ładować, nie? Ale ja ładuję 5, bo wtedy jest więcej punktów za te Squad Battles, nie? Czyli jeszcze dodatkowe nagrody za Squad Battlesy, lepsze paczki. Dobra, mamy 5 bramek, ja odkładam pada. Zacznę sobie przy okazji montować ten film, to też jest fajne, że mogę sobie robić coś innego podczas kiedy ten mecz mi leci, kiedy mi się nabijają paczki. Tylko wrócę za parę minut, kliknę, żeby, wiecie, druga połowa się odpaliła i wrócę do was później, zobaczymy, czy uda się ten mecz wygrać, czy bot nabije mi jednak więcej bramek niż 5 i czy nagrody za wygrane mecze też się będą nabijały. No i koniec meczyku, widzowie, 5-0, bot żadnej bramki mi nie strzelił, więc można sobie na spokojnie to odpalać. Jak coś, to możliwe, że są jakieś glitche w Squad Battlesach, tylko że te, co ja znalazłem, to mi po prostu nie działały, więc nie chcę powielać, bo no mi nie działają po prostu, jak coś nie działa, to nie będę dalej podawał. Jak macie jakieś, to możecie pisać w komentarzu, na pewno komuś to pomoże. Tylko zapewne zapytacie, co jeżeli skończą wam się składy. Tutaj jest skład 33 zgrania na przykład i tak dalej, i tak dalej. Tutaj w wyróżnionych macie skład, z którym możecie grać cały czas. Możecie sobie kliknąć, zagracie mecz, skończy się, możecie grać dalej i dalej i dalej. Tylko że lepiej niż z tym składem będzie chyba z drużyną tygodnia zrobić, to się jutro pojawi, czyli w środę wieczorem, nie? Wyróżniony skład, drużyna tygodnia, tam się to pojawi i tak to możecie sobie nabijać. Pamiętajcie, jeszcze raz przypomnę, że minimum nowicjusz musi być. Ja to chyba na drużynie tygodnia będę nabijał, bo te Team of the Week zawsze nie ma za dużo zgrania, więc nie powinien bot nam ładować praktycznie bramek. Z nabijania paczek prawie, że bez wysiłku, bo trochę wysiłek jest to tyle. Teraz pokażę wam moje ustawienia, jak ja mam sterowanie, jakie mam ustawienia gry i tak dalej, i tak dalej. Ja ogólnie nie jestem jakimś prosem, proplayerem. Trochę ustawieniami sam się bawiłem, trochę od kogoś z internetu ściągnąłem. Dałbym jakieś kredyty, ale nawet nie pamiętam, od kogo wziąłem te ustawienia. Ale trochę sobie sam pomieszałem i gra mi się tak naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Zanim to wszystko ustawiłem, to tak średnio wbijałem FUT Champions 11, winków 12, a teraz nawet pod 16 na luzie da się podejść. Traktujcie to tak, jakby przeciętny gracz w FIFA sobie zrobił ustawienia i zaczął lepiej grać dzięki swojemu ustawieniu i dzięki swojej taktyce. Tutaj pokazuję, przejadę na szybko, jak to mniej więcej wygląda u mnie. Jak ktoś chce, to niech albo sobie zapauzuje, albo niech sobie puści ten film razy pół po prostu, no bo nie będziemy spędzać nad tym 20 minut. I jeszcze na szybkości ustawienia gry, proszę bardzo, tutaj bardziej ustawienia kamery, ja gram na telewizyjnej 3, tak mi się gra najlepiej, tu kamera to chyba według uznania, nie? Na ustawieniach wizualnych nazwisko zawodnika i wskaźnik, żeby mi pokazywało nazwisko nad typem, bo lubię, jak mi pokazuje nazwisko zawodnika nad ziomeczkiem właśnie. Jeszcze gdzieś powinny być ustawienia trenera, tylko nie wiem, gdzie to jest. Jak odpalę sobie jakiś losowy meczyk, to dobra, automatyczny poziom trudności, ja już bym chciał zagrać mecz. Losowy meczyk odpalony tylko dlatego, żeby pokazać trenera. Ja mam to w ten sposób. Trener tu włączony, to wyłączone, to wyłączone, bo to mi po co. Wskaźnik wyczucia czasu przy strzale. To jest bardzo fajne, bo nad głową gościa macie to precyzyjne wykończenie pokazane, kiedy kliknąć. To jest to, o co w komentarzach albo na Instagramie codziennie ktoś pyta, więc tak to wygląda. Proszę bardzo, możecie zauważyć, że mam to włączone i mam pasek nad głową. Wskaźnik kierunkowy biegów też mam, bo lubię. Tego nie mam, tego nie mam, bo po co to? Wskaźnik ruchu wyłączony, bo po co to? Wskaźnik przycisków też niepotrzebny i wskaźnik spalonego ja mam, bo lubię. I jeszcze na szybko pokażę moją taktykę w moim głównym składzie, w fucie oczywiście, w fucie. Możecie się zasugerować taktyką, ale w tej Fifie mam wrażenie, że każdy jak gra swoją taktyką, to jest w stanie ugrać coś formacją na trzech obrońców, na czterech obrońców, na pięciu, z jednym napastnikiem, z dwoma, z czterema, po prostu tak jak się komuś gra dobrze, to niech sobie gra, a jeżeli ktoś nie ma pomysłu, to może się zasugerować tym, co tutaj pokażę. Jeszcze tylko na szybko wrzucę kontrakty i mamy własna taktyka. Pokazywałem parę razy na streamie, ale proszę bardzo, u mnie to wygląda tak, pressing po utracie piłki, tutaj zrównoważone, zrównoważone i tak to tutaj wygląda. Jeżeli przegrywam, to w drugiej połowie, gdzieś tak 50-60 minuta, chyba że mocno w pierwszej połowie dostałem na dziurę, to nastawiam sobie tu nieustanny pressing, tutaj głębokość daję prawie że na maksa sobie, tu daję szybkie konstruowanie akcji i bezpośrednie podania, szerokość zostawiam, zagęszczenie szesnastki też zwiększam, bo łatwiej jest po prostu wtedy odrobić, nie? Tylko że wtedy zawodnicy dużo szybciej się męczą i dziury w obronie się potrafią zrobić, więc tą taktyką to też na odrabianie radzę uważać, ale potrafi oddać ta taktyka, nie powiem, że nie. Ja gram formacją 4-2-2-2, tak ustawiam sobie wytyczne, zostawiaj z tyłu, zostawiaj z tyłu na tych, Yaya Touré bardziej defensywny, przecinaj linię podań, krycie środka, zostawaj z tyłu, Rabiot wspiera atak po prostu i nic więcej nie ma. Payet wraca do obrony w pole karne przy centrach, tak samo jak Di Maria, jeden napastnik wybiega za plecy obrońców, wraca do obrony, a drugi zostaje po prostu z przodu i agresywne przechwyty mam na obu napastnikach. No ogólnie to te wytyczne sam sobie robiłem, tak samo jak taktykę też sam sobie zrobiłem, nie brałem z internetu nic, może ktoś ma podobną, ale szukałem czegoś, co mi będzie pasowało, mi to pasuje, tak sobie ustawiłem i tak sobie gram i dobrze mi idzie tą taktyką. Gram ją już dosyć długo, miesiącami można by było liczyć, ile czasu gram tą taktyką. Parę razy zmieniałem na jakieś, wiecie, na jakieś OP taktyki mistrza świata, co tam coś wygrał, albo na coś innego i nie oddawało mi to. Przegrywałem więcej. Może trzeba było się do tego przyzwyczaić, a ja byłem niecierpliwy, chociaż po zagraniu 10 meczy to mnie trochę denerwowało, że przegrywam więcej niż wcześniej taktyka mistrzostw świata. Co jest grane? Czemu ja przegrywam? Ale taktyka to nie wszystko, nie? Taktyka może pomóc, ustawienia mogą pomóc. Ważne jest to, żeby nie podawać na pałę, tak jak ja czasem lubię podać i nie wybiegać obrońcami na pałę, tak jak ja sobie też czasem lubię wybiec. A na dzisiaj To widzowie na tyle, jeszcze jedną paczkę dla widza na koniec otworzymy. Mam nadzieję, że taki materiał się komuś przydał. Łapkę w górę niech zostawi, jeżeli mu się przydał. Może też skomentować, a my dla widza otworzymy na koniec paczkę za 25 tysięcy coinsów, bo why not? Będziemy mieli informa mamy, o proszę. No to takie nie najgorsze zakończenie, nie? Nisbet 81, chyba go nie mam, najprawdopodobniej się gdzieś przyda do przepalenia. Dwie karty z Libertadores to podmienię, bo chyba mam, no właśnie, tego mam wymiennego, a tego mam też wymiennego. No to wystawmy, niech się sprzedadzą, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się widzowie, pozdro i do jutra, do 18, jak zawsze.